Od 4 marca rusza nabór na nowy rok szkolny do gnieźnieńskich przedszkoli, których organem prowadzącym jest Urząd Miejski w Gnieźnie. W przedszkolu nr 10 Janek Wędrowniczek, mieszczącym się przy ulicy Sobieskiego, będą grupy ogólnodostępne, integracyjne oraz oddział specjalny.
Od 4 marca rusza nabór w wersji elektronicznej. Każdy rodzic może wypełnić stosowne dokumenty i przez stronę internetową złożyć te dokumenty też u nas. Można również wydrukować <clears throat> wypełnione dokumenty, przynieść je osobiście do przedszkola. Serdecznie zapraszamy. Aby dzieci <clears throat> trafiły do oddziału integracyjnego, do części oddziału dla dzieci z orzeczeniami, należy posiadać stosowne orzeczenie z poradni psychologiczno-pedagogicznej o potrzebie kształcenia specjalnego. Takie orzeczenie jest również wymagane, aby przyjąć dziecko do oddziału specjalnego. Grupy integracyjne to są grupy do 20 osób. Oddział specjalny liczy maksymalnie 5 dzieci i oczywiście grupy ogólnodostępne 25 dzieci.
Do przedszkola mogą uczęszczać dzieci od trzeciego roku życia. Placówka czynna jest w godzinach od 6 rano do 17.
Nasze przedszkole sąsiaduje z pobliskim parkiem miejskim, także zieleń drzew i to otoczenie sprzyja codziennej eksploracji świata, przyrody. Mamy bardzo dobrze wyposażony plac zabaw, mamy dobrze wykształconą kadrę. Nasze przedszkole z racji swojej specyfiki, czyli tych oddziałów integracyjnych i oddziału specjalnego, posiada wielu specjalistów. Oferujemy zajęcia dla dzieci rewalidacyjne, zajęcia o charakterze terapeutycznym, zajęcia rozwijające kompetencje emocjonalno-społeczne. Posiadamy również tyflopedagoga, surdopedagoga. Nasi terapeuci mają również ukończony kurs treningu umiejętności społecznych. Prowadzimy ciekawe warsztaty, zajęcia dla dzieci, także terapię ręki. Każde dziecko znajdzie u nas swoje miejsce, dlatego serdecznie zapraszamy.
Tradycyjnie w przedszkolu zorganizowano drzwi otwarte, podczas których rodzice wraz z dziećmi mieli możliwość zapoznania się z ofertą placówki.
Będziemy oprowadzać wszystkie dzieci po całym przedszkolu. Będą zabawy muzyczne, taneczne, ruchowe, będą również eksperymenty, będą zajęcia polegające na zamykaniu w bańce. Będzie dzisiaj się u nas dużo działo i zapraszamy.
W nowym roku szkolnym w placówce dostępnych będzie 7 oddziałów, w tym 2 grupy ogólnodostępne, 4 grupy integracyjne oraz 1 oddział specjalny.